No i mamy, no i mamy niedzielę. Wczoraj wróciliśmy ze zwiedzania nocnego Pragi przed dwunastą. No i cóż, dzisiaj już jesteśmy przed samą Polską. Przejechaliśmy około jakieś ee, ponad sto kilometrów od Pragi. E, I będziemy tutaj się chyba rozłączać z resztą ekipy, gdyż jutro jest poniedziałek. E, niektórzy z nas mają do roboty, do pracy. My niestety z Justą mamy wolne jeszcze parę dni, tydzień czasu. Także zostajemy w okolicach yy, Kotliny Kłodzkiej. No i cóż, no i zaraz tutaj będziemy jeszcze pewnie, tutaj niektórzy się tankują. Znajdziemy pewnie jakieś miejsce na śniadanko, zjemy razem śniadanko jeszcze i się rozłączymy. Co więcej? Więcej później. No i tak, Lena, Darek, Kuba i Mirek pojechali sobie do, rozjechali się do domów. Pojechali w stronę, w kierunku Warszawy. My z moim plecakiem próbowaliśmy się dostać do jaskini Niedźwiedziej, Niedźwiedziej koło Klętna. W sumie byliśmy tam, tylko jest niemożliwością się wejść do jaskini bez uprzedniej rezerwacji miejsca na konkretną godzinę. I Pocałowaliśmy recepcję, kasę i wracamy z powrotem do motocykla. Jesteśmy już na parkingu, na którym zaparkowaliśmy. E, tutaj wyżej troszeczkę trzeba podjechać i będzie kopalnia uranu. E, miejmy nadzieję, że tam będzie łatwiej wejść i zobaczyć cokolwiek. No cóż, przynajmniej spróbujemy. E, I tak, zobaczcie sobie, jak to wygląda. W ogóle jest bardzo fajnie, jest gorąco, ale krajobrazy są naprawdę niesamowite.
Dobra, jedziemy.
O, no dobra, jesteśmy przy kopalni uranu. Tak zaparkowaliśmy naszego bajka. Proszę. I kopalnia uranu znajduje się gdzieś, gdzieś tam. Gdzie dokładnie? Zaraz zobaczymy. No siemano, już wszystko wiem. Wejście jest tam na dole, gdzie ten zielony daszek. Niestety, żeby wejść do kasy, trzeba po tych schodkach, po tych, po tych, po tych, po tych i aż tam się wdrapać, bo to tylko żeby kupić bilet. Później z powrotem zejść na dół i wejść do kopalni. To idziemy po bileciki.
W dobie do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kameleon jest drapieżnikiem i to również jest drapieżnik, bo jest to rodzaj pasożytu geologicznego, czyli minerał.
No siemanko, jesteśmy e, na naszej bazie noclegowej przez następne, mam nadzieję, dwie noce. E, zatrzymaliśmy się w miejscowości Głuszec. E, to jest pod w, Wałbrzychem. Słońce świeci niemiłosiernie. E, cóż, idziemy teraz po Tesco. Do Tesco.
Do Biedronki.
Do Biedronki. E, po jakąś kiełbaskę zrobimy sobie grilla, kupimy sobie piwko, chipsy, tak.
Kupimy chipsy. Chipsy sobie kupię i zjem pół paczki, a pół się, a pół się podzielę z tym, co idzie obok.
Wyżera będzie na całego. Made in Biedronka. E, jutro, co jutro zobaczymy. E, mamy fajne, fajne zakwaterowanie. E, adres, adres leci tutaj sobie poniżej.
Facet jest śmieszny.
Także zapraszam, bardzo miły gościu. Tanio. E, policzył nam dwadzieścia pięć złotych za dobę, za dwie osoby.
Z pięćdziesiąt za dwie.
Oj, sorry, pięćdziesiąt złotych za dwie osoby za dobę.
To nie jest, nie jest jeszcze tak najgorzej. No nawet powiedziałbym, że tanio. Co jeszcze? Jeszcze coś?
Bolą mnie nogi.
O,
Zgubiłam chyba okulary przeciwsłoneczne, a przynajmniej nie wiem, gdzie są i teraz mąż mi będzie musiał kupić, bo to jego motor.
to są straty. <laughs>
I to przez niego zgubiłam.
Eee, tak, wszystko przeze mnie. Eee, no dobra, to tyle.
Nara.
Eee, pewnie do zobaczenia jutro z rańca, jak będziemy wyruszać. Bo dzisiaj to już będzie tylko sam grill i piwko. Dobra, to do jutra.